Na beczkach dwustulitrowych. Trochę za mało było wyporności, więc musieliśmy uzupełniać dodatkowymi beczkami, ale żeśmy popłynęli z Poznania do Szczecina w zeszłym roku, a w tym roku z Jeziorska do Poznania żeśmy do, do, popłynęli. Różne są koncepcje. Bo nasi znajomi płynęli na takich...
I ja mówię, i z tymi butelkami jest problem, bo jak w sieciach, to te sieci się potargają i butelki wypłyną. I przestaniecie mieć na czym płynąć, więc...
Aha. No to wyrzucimy jednego zbędnego. Takie duże po pięciolitrowych.
A te właśnie te baniaki, takie pięciolitrowe to są?
Tylko no mówię.
A czym to połączyć jeszcze, nie?
Tylko jak połączyć, to jest raz, a dwa, taką butelkę łatwo...
Na modelu, model przyjmie wszystko, wie pani? Model przyjmie wszystko.
No ja wiem, właśnie to.
Butelkę może rozorać, po prostu kamień.
trzysta sześćdziesiąt kilogramów, tak?
Dalej. I jeszcze beczki.
Plus beczki.
No to sobie najpierw beczki, drewno.
Właśnie poliuretan ma to do siebie, że jest bardzo elastyczny. Na przykład kajakami bardzo poliuretanowymi pływając można wpłynąć spokojnie na jakąś przeszkodę, na jakieś drzewo zwalone na rzece i on, jemu się nic nie stanie.
No właśnie, bo tutaj teraz zobacz, e, młodek.
Tutaj mamy model tratwy, którą w zeszłym roku spłynęliśmy z Poznania do Szczecina. W tym roku troszkę się różniła w zasadzie konstrukcyjnie, nie tylko detalami już na pokładzie. Jak była zbudowana? Więc podstawowym elementem są spływaki, czyli dwie kantówki, do których były przymocowane beczki takimi płaskownikami metalowymi. Po cztery beczki na jednym spływaku. Te, tych spływaków mamy yy, na jednym module takim cztery na cztery metry trzy. Później do tych elementów były poprzycze-, po, podokręcane poprzeczne kantówki, no i na kantówkach pokład. I to jest jakby głównie, główna jakby konstrukcja tej tratwy. Jeszcze był problem potem mocowania tego mode-, y, dwóch, dwóch jakby, y, elementów tej tratwy. Zrobiliśmy to pasami. Też dlatego budowaliśmy dwa, dwa razy po cztery, żeby dało się to przetransportować nad rzekę i później po rozbiórce również, bo dziewięciometrowy element w zasadzie nie wszedłby nam na żadne auto.
To Arka Noego nie wyszła z tego.
E, to i tak było, to nie byłoby tak źle, bo ona nie zatonęła.
No,
<laughs> A myślę, że tutaj będzie znacznie gorzej.
jesteśmy w kontakcie z Noem i... No dobra, to teraz...
Dobra, jedziemy.
Mówi, że będzie kleił.
No niech klei, no to coś mi się jeszcze nie zgadza, chyba nie wzięliśmy... No.
Tutaj muszą być odstępy po dziesięć centymetrów.
Aha, czyli...
E, możesz wyciąć takie malutkie kantóweczki z tego i tu skleimy to razem. Dobrze?
Ale co, chcesz to... Tak?
Tak.
No to też jest dyrektor, to jest będzie zrobił. Podeślę te parę sztuk jakieś tam. O.